Witam wszystkich. E, Dzisiaj jest dwudziestego pierwszego marzec, pierwszy dzień wiosny. Postanowiłem zrobić bardzo szybkie i krótkie podsumowanie pracy kociołka w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym przez okres czasu sto dni, trzy miesiące. Użytkuję ten piec od, praktycznie od dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Go, kupiłem go i zamontowałem. <clears throat> Od tego czasu widzicie, to są wszystkie zapisy na bieżąco i to jest taki formularz roboczy. Testowałem różne parametry ustawień, wersję pidową, wersję dwustanową. W pidzie chyba lepiej jednak pracuję. Nawet oceniałem procent otwarcia klapy na dmuchawie, temperaturę spalin zadaną i ilość spieków, jaka była w kotle. Trzy oceniałem, że to są bardzo grube spieki, takie kalafiory. Jeden to małe spieki, niegroźne, samo, sama wtedy retorta, sam ten palnik mógł się czyścić. I teraz powiem tak, startowałem na mm, węglu ekogroszku Batory. Obserwowałem, że jednak on ma dosyć dużą tendencję do spiekania się. Tu, gdzie dałem trójkę, to jest, to oznacza, że to są duże spieki. I powiem tak, przez praktycznie miesiąc miałem bardzo duże spieki. Próbowałem kombinować uchyłem dmuchawy na tej klapce różnymi parametrami i tak to się kończyło. Nawet tu mam wypisane ilości, jakie piec spalał w poszczególnych, pomiędzy załadunkami. E, tutaj zaznaczyłem parę takich punktów. To są modyfikacje, jakie dokonywałem w kotle. E, dodałem na przykład w kotle dodałem instalację osuszającą. Trochę modyfikowałem i testów robiłem z palnikiem. Wynik bardzo pozytywny. No co powiem jeszcze? Trochę z szamotem. Kiedyś być może nagram jeszcze o tym film. Na razie podsumuję, czyli okres stu dni, sto dni pracy. W tym czasie zużył piec tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć kilogramów węgla ekogroszku. Podzielone przez sto daje nam niespełna dwadzieścia kilo węgla na dzień. Ale po moich modyfikacjach, które wykonałem tutaj, jak zobaczycie, o, modyfikacja deflektora i troszeczkę zmodyfikowałem palnik. Od tego momentu przez osiem dni spalił mi sto trzydzieści pięć kilo, co daje mi wynik szesnaście przecinek dziewięć. Wczoraj serwisowałem kocioł, w sensie wyczyściłem go dokładnie. Zasypałem zbiornik. Zbiornik sto piętnaście kilo, tyle weszło. No i będę obserwował, jak jest, jakie jest zużycie po modyfikacji. Aczkolwiek trzeba pamiętać, że teraz, kiedy zaczyna się wiosna, temperatury są dużo wyższe i to spalanie automatycznie się zmniejszy. To, co mogę pokazać jeszcze, to jest, tak wygląda zbiornik. Ja dodaję trochę wapna, tego wapna jest niedużo. Zawsze to troszeczkę neutralizuje pół procent siarki, która jest w ekogroszku. Zbiornik jest suchy. Proszę. To, co jest fajne po, ty, po tych moich modyfikacjach, to temperatura spalin na bardzo niskim poziomie, sześćdziesiąt osiem stopni. I to jest prawdą, ponieważ to bardzo łatwo sprawdzić. Rura, czopuch, rura, dotykam ręką i jest ciepła. Czujnik temperatury, gdyby była wątpliwość, jest tutaj zamontowany w ten sposób. Dosyć łatwy dostęp do czujki. Według informacji od producenta pieca nie powinno się montować tej czujki na sztywno, na twardo, bo ona wymaga czyszczenia co jakiś czas. Ja na przykład, widzicie, mam na w ten sposób włożoną i przytrzymana drucikiem. Wymontowywuję czujkę w ten sposób. Lekki obrót, ciach i proszę bardzo. Voila. Ktoś może spytać, co to jest. A to jest czujeczka zabezpieczona teflonem. Ją się bardzo łatwo czyści. Wystarczy szmatką delikatnie obczyścić. Teflon praktycznie, cokolwiek przykleić do teflonu jest bardzo trudno. Teflon jest bardzo na to odporny, bardzo odporny chemicznie i odporny na temperaturę. Więc polecam. Polecam. To jest bardzo pomysłowe i fajne rozwiązanie.
Zamykamy. Teflon, jaki używam, zwykły teflon. Jest to teflon hydrauliczny. Proszę bardzo, cieniutki. Coś ostrości nie łapie. Jest. Grubość teflonu zero przecinek dziesięć milimetra. Hydrauliczny teflon można kupić w supermarkecie budowlanym. Bardzo fajne rozwiązanie. Ktoś może powiedzieć, że teflon jest izolatorem i dlatego mam taką niską temperaturę spalin. Aczkolwiek nie, ponieważ ja sobie spokojnie dotykam ręką i jest ciepła rura. Spaliny są, <laughs> można powiedzieć, że zimne. Proszę bardzo, temperatura zadana pięćdziesiąt dziewięć, tu sześćdziesiąt, temperatura spalin sześćdziesiąt. Tu jest fajna sprawa, po moich modyfikacjach mm, temperatura mm, podajnika trzydzieści pięć stopni, czterdzieści trzy procent dmuchała, ale to są procenty względne, to nie jest całkowita moc dmuchawy. Po raz kolejny pokazuję, jak wygląda płomień. Płomień ma tendencję do przechodzenia w kolor niebieski, co oznacza, że jest to bardzo fajna temperatura spalin i jest to wysoka temperatura płomienia i automatycznie wysoka efektywność pracy kotła. Jak widzicie, węgiel żeluje, żużluje, ale póki co piec jakoś sam się czyści, nic nie muszę tam rozwalać pogrzebaczem. Tak wygląda przez jeden dzień naprodukowany popiół. Nie jest idealny. Chciałbym, żeby to był taki proszek, no ale niestety jest jak jest. Tak wygląda wymiennik po wczorajszym czyszczeniu. Lekki pyłek, zero sadzy. Proszę, więcej sadzy jest na drzwiczkach. No i cóż, i to tyle ode mnie na dzisiaj. Powiem tak, czy jestem zadowolony z pieca. Jeśli te wszystkie modyfikacje poprawione byłyby palnik i dodana by była instalacja osuszająca zbiornik, to powiem tak. Bardzo fajny piec, doskonale zrobiony, starannie, fachowa robota. Powiem tak, mógłbym z całą, z czystym sumieniem polecić ten piec. Natomiast mówię, jeżeli ktoś będzie miał problem ze zrobieniem instalacji dosuszającej samodzielnie, jeżeli ktoś będzie miał problem z eksperymentami na palniku, No to jest już to taka trochę trudna sprawa. Generalnie piec, tak jak mówię, solidnie zrobiony, masywny, potężny, na wiele, wiele lat. To tyle z mojej strony, pozdrawiam, dziękuję.